Pochwalony Jezus Chrystus, bardzo serdecznie Was witam. Nowy tydzień, tydzień naszego życia, tydzień uwielbiania Boga. Chcemy być blisko Bożego Serca razem z Matką Bożą, bo mamy maj. A mowa jest dzisiaj o Eucharystii w Ewangelii i czytamy takie słowa. Szukacie mnie nie dlatego, żeście widzieli znaki, ale dlatego, żeście jedli chleb do sytości. Troszczcie się nie o ten pokarm, który ginie, ale o ten, który trwa na wieki, a który da wam Syn Człowieczy. Pan Jezus nas zaprasza, żeby nasza troska, troska naszego życia była o pokarm z nieba. Czasami troszczymy się za bardzo o ten pokarm, który ginie, o ten, który wyparowuje, ten, który przechodzi przez nas i się kończy. To jest nasza codzienność i potrzebujemy się też na tym zatrzymywać, aby mieć jak żyć. Ale to, co ma być najważniejsze w naszym życiu, to duch. Czy ja jestem zjednoczony z Bogiem, czy jestem w Bogu, czy ten dzień cały jest w Duchu Świętym. Dlatego wołamy: przyjdź Duchu Święty, bo potrzebujemy Jego obecności, bo Jego obecność nie wyparowuje, On nas pociąga, ale jednocześnie chce być cały czas przywoływany, żeby być aktualnie tu i teraz w mocy Bożej. Bo Słowo Boże jest tu i teraz, ono działa z mocą, teraz nas prowadzi do świętości, teraz podejmujemy różne wybory i potrzebujemy w tych wyborach być z Jezusem. Pokarm, który nie wyparowuje, pokarm, który w nas zostaje na życie wieczne, obecność Boża, która jest nieustannie przemieniająca, a którą aktualizujemy cały czas, bo życie się rozwija dookoła i w każdej sytuacji, która mnie spotyka, przy każdym człowieku, chcę być tym, który pełni wolę Bożą. Prosimy Cię, Duchu Święty, abyś nas ogarniał dzisiaj we wszystkim, abyśmy w każdej chwili byli nasyceni Tobą. Niech w ten sposób teraz będzie przyjęte przez nas błogosławieństwo Boże, abyśmy szli z uśmiechem w mocy Bożej, żyjący chlebem z nieba. Błogosławię Wam, przyjmijcie z serca to błogosławieństwo. W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Amen. Poniżej mamy nabożeństwo majowe. Może pójdziecie do kościoła, może nie, ale zaśpiewajcie litanię loretańską. Melodia jest piękna, razem z Mocnymi w Duchu. Bardzo Was do niej zapraszam tutaj. I obok teledysk Mocnych w Duchu. Wszystkiego dobrego, dużo uśmiechu na cały dzień.